W dzisiejszym odcinku będę oszukiwał moje młodsze rodzeństwo za pomocą komendy wklej. Działa to tak, że mamy różne budynki przygotowane, jeżeli napiszę na czacie wklej, no to dostaniemy te rzeczy. Dzięki temu nie będę musiał tracić czasu na budowanie i będę po prostu mógł wklejać o wiele lepsze rzeczy, niż oni zdążą zbudować w takim czasie. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Dzisiaj jednak przygotowałem dość mniejsze budynki, ponieważ ostatnio już coś takiego robiliśmy, gdzie wklejałem po prostu strasznie duże rzeźby. Dzisiaj zrobimy to lepiej, wkleimy mega małe rzeczy, żeby nawet się nie zdążyli pochytać, że to jest po prostu wklejone. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie oraz oglądajcie do samego końca, bo ja już jestem po nagraniu odcinka i wyszedł to naprawdę kozacko. A więc jestem już moim młodszym rodzeństwem, no i co, jesteście gotowi na dostanie kolejnego łomotu w budowanie?
Tak.
Nie, tym razem to my
No.
Tak.
wygramy.
Dobra. Ostatnio widzowie zdecydowali się, to ja budowałem lepiej. No i zobaczymy teraz, jak będzie. Idźcie na swoją połówkę, ja tutaj zostaję. No i słuchajcie, bo ogólnie... No co ty tego bedrocka niszczysz? No nie mogłeś przejść dookoła. No ja nie mogę, co ty robisz, Weronika? No przecież ty sobie odpal game moda. Dobra, okej. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, a my rozpoczynamy.
180 to była.
Uwaga, więc pierwszym budynkiem, który będziemy dzisiaj budować, Weronika na swoją połowę!
No.
Czekaj, bo się zacięłam, no.
180, aj.
Uwaga, to jest serce. Budujemy serce.
Okej.
Może być małe, może być duże. Ten, kto zbuduje lepsze serce, wygrywa. No ja sobie już tutaj tak lekutko, że tak powiem, wlecę w to serducho, żeby ja tak jakoś spokojniej wybudować.
Dobra.
No, nie wiem, czy mam
Szymon, co ty robisz?
Ale no teraz budujemy razem, Werka.
jakiś dobry plan.
A nie.
Musicie razem, musicie razem, nie osobno, bo jak doskonale wiecie, kto buduje osobno, ten jest lamusem. A ja tutaj naprawdę zrobię konkret. No ja już w sumie zrobiłem. Cyk.
Co?
No tak leciutko, w sensie jeszcze nie do końca, nie? Jeszcze tutaj takie jakieś lekkie szkice poprawiam, doprawiam. Jakieś te moje serce... Ja powiem tak, ja z takiej grubej rury nie zaczynam, zbudowałem raczej takie lekutkie, bo to wiecie, miało być szybkie serce zbudowane. Idę zobaczyć tam, jak wam tam idzie, bo ja już w sumie jestem... Ej, ładne! Ej, dobrze wam to idzie, ty! Ładnie, ładne, tylko trochę nierówne, że tak powiem. No ale pewnie...
No bo to jest...
Cicho.
No pewnie to poprawicie jakoś, nie? No ja w sumie to ja u siebie nie mam co poprawiać, ja mam już takie gotowe, w sensie moje nie jest jakieś, no... Takie! 3 na 10 bym mu dał.
Nie, nie z tego, nie z tego. Wera, ciemniejsze trochę, albo jaśniejsze.
Ale moje, co najważniejsze, jest trójwymiarowe.
Z czego?
A może będzie płaskie.
Czekaj, ty.
<laughs> Dajcie sobie wełnę.
Konkratę.
Dajcie sobie wełnę może.
O, może to.
O, Werka, ale dobry pomysł. No nieźle.
Dzięki.
Ja w sumie dopracuję moje, o. Ja wiem, co ja napiszę, no ja wiem, co ja napiszę na tym sercu, o. To dla widzów. O. No! I od razu lepiej, widzowie! Tak jest! Serducho dla was, o.
Ej, to wygląda idealnie jak serducho z Minecrafta, tylko trochę nierówne.
No tak bym powiedział, że no jest nawet bardzo nierówne, bo tutaj jest aż 4 bloki, a tutaj 3, no raczej tego już nie wyrównacie, no.
No nie, bo to ma być tak przechylone.
A, przechylone, na pewno, pa, to czemu to Werka poprawia, jak to ma być takie przechylone, co? Oj, nie wyjdzie wam to już tutaj, oj, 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 ale żeście się pomieszali! Oj, i co teraz?
Oj.
Dobra, pomogę wam, no, dobra, no tutaj to tak ma być, o. No, teraz jest równo.
Dobra, powiem szczerze, wyszło wam bardzo ładnie.
No.
Dobra, nie spodziewałem się aż tak ładnie, ale dobra, zobaczcie, co ja wykminiłem. Ja wykminiłem takie serducho trójwymiarowe, takie moim zdaniem ładne.
Wow.
Jak oceniasz? Takie trójwymiarowe z napiskiem to dla widzów.
Wow.
Takie, no, family friendly, jak oceniacie?
Fajne, ale mi się wydaje, że nasze jest takie lekko lepsze.
Nie, nie, nie.
Ej, ty jesteś dyslektykiem?
Czemu? To dla widzów. <laughs> Przecież ja tak specjalnie piszę z błędami, synek. No, ale właśnie tak to wygląda. Okej, przejdźmy może do drugiej konkurencji, bo ja powiem szczerze, że z tego serducha nie jestem do końca, że tak powiem, tutaj zadowolony, więc może teraz weźmy się za zbudowanie czołgu, bo czołg będzie taki
Co?
Jak czołg?
inny. Budujemy czołg, budujemy czołg. No nie wiecie, jak wygląda czołg, nie bawiliście się nigdy zabawkami?
Okej.
No z czołgiem to niekoniecznie.
No ja się bawiłem, ja kiedyś miałem takie zabawki, takie z takiej armii i normalnie bawiłem się czołgiem, więc ja sobie tutaj myślę już nad jakimś budynkiem czołgu,
Co ty robisz?
Patrz, ręka, no przecież czołg jest na takich szynach, nie?
żeby ten czołg jakoś sensownie wyglądał. Okej, dobra, okej, dobra, widzę, gdzie jest tutaj mój błędzik. Dobra, może se tutaj zbudujemy to w taki sposób. Okej, no dobra, no ten czołg jest całkiem okej. Tutaj coś tu tak troszeczkę jeszcze kombinuję.
Już skończyłeś?
Nie, no co ty, nie, kombinuję jeszcze sporo, bo w tym czołgu mam kilka takich drobnych problemów, wiesz, że ja mam ogólnie na ten mój czołg fajny plan, ale nie potrafię go jeszcze tak w 100% zbudować, wiesz, więc to jest taki mój problem. No ale jakiś tam taki, wiesz, taki drobniutki plan już, o właśnie sobie doprawiam jakieś szczegóły, o tutaj sobie coś napiszemy. O, widzowie, zobaczcie, no i to jest rewelacja, tak? To jest perfekt, no. No i takie coś to ja rozumiem, właśnie tak to ja mogę budować, no właśnie to jest to. Co ty za Stone Age'a, za achievement tutaj robisz, co? Ty cwaniaku, kurde.
Spokojnie.
Jak ja tu w ogóle mogę siąść, ale to jest epickie, szkoda, że to nie jeździ. No dobra, no coś takiego nie, no ja jestem, powiem wam, że jestem z siebie dumny, nie? Nie wiem, jak tam wasz wychodzi, ale ja ze swojego jestem naprawdę bardzo dumny. Już w sumie skończyłem, to nie jest jakiś gigantyczny, jest taki bardziej, że tak powiem, nawet mały. Jaki ładny!
Czekaj, bo mi ścięło.
Jaki ładny, ej! Jak wam to ładnie wyszło, ej, genialne to jest, ej. Nie spodziewałem się, że będziecie mieli aż takiego ładnego czołga. A co to jest?
No i co?
A co to jest to?
No szyba, nie?
Lufa.
Takie wejście tu.
Szyba!
I strzelasz.
Nie mogę. No do...
O, antystrzelecka, nie?
Jaj, to jest środek! Ja! Ale kozacki czołg, ej, dobra, ej, muszę przyznać, że dzisiaj idzie wam kapitalnie, ej! Naprawdę wam dobrze idzie.
A twój?
No zobaczcie sobie mój, ja taki mały zbudowałem, taki maluszek.
O, no ale...
No co? Nie no, jest okej moim zdaniem.
Fajne bloki, widzę, że wykorzystałeś podobny do naszego.
Nie no, ja wykorzystałem totalnie inne. Zobacz, tutaj postawiłem na kibelkowe bloki, a tutaj... Co ty tak?
Kibelkowa biel.
No, kibelkowa biel, a tutaj jeszcze, o, takie rzeczy, o, takie na przykład poliszowane, tutaj jeszcze takie fajne.
Powiem ci, że nasz jest lepszy.
No co? No co ty mi robisz? No ale czemu mi takie coś tu ustawiasz, no? Przecież tego nie było, nie psuj mojego designu czołgu, no. To tylko tutaj było i to jeszcze mi to zepsułaś jakoś, a patrzcie to, co jest tu napisane, o. Pa, macie to podpisane? Macie to podpisane?
To dla widzów?
Czołg Dave'a.
A, co dla Dave'a. Co ty tu robisz? No co to jest, te? No nie poczuwasz się za bardzo, zostaw to, nie
Fajne.
Dawidku!
Ej!
psuj mojego czołgu.
Dawidku!
Co?
Co?
Trochę smaru ci się nazbierało tutaj, jak patrzę. Z bliska.
Pokaż. Co, że tutaj na dole, ta? No ale...
Smaru pełno.
Jak ty żeś tam wlazł tak? A, to nie jest smar, tylko to są opony, łańcuchy. Ty się nie znasz w ogóle na czołgach. Dobra, idziemy dalej, ja z wami nie będę rozmawiać. Wracajcie na swoją połówkę, bo teraz to was rozwalę, bo mam taki pomysł na zbudowanie kolejnego budynku. Uwaga, budujemy bank.
Bank?
Bank.
Bank.
Budujemy bank, tylko dam dzień, żebyśmy mieli tutaj jaśniutko, pyk.
Okej. Tego z tego.
No i budujemy bank.
Patrz.
Ja sobie tutaj już spokojnie coś dziubię, jakieś leciutkie takie, o, to jest o, to jest o, takie o, właśnie, o, to jest o, takie o.
Jakiś taki mały, nie?
Tak, jakiś taki nie za duży, taki, ja bym wręcz powiedział, że taki, no, taki wiecie, żeby z klasą był, nie?
No.
O, taki wiecie, o, właśnie taki widzowie, widzicie, o. Taki mały bank, nie jakiś spory. O, tutaj zrobimy to tak, widzowie, o właśnie. O, tutaj może jeszcze coś poprawimy, może dodamy jakiś glasses. No, o.
Zrób takiego dolara na górze, dawaj.
O. Ha!
Mhm.
Oj, to was nie uratuje. Mój
A ja zrobię tutaj ściany.
bank będzie genialnie lepszy. Genialnie lepszy. Mój bank, już powiem więcej, już w tym momencie jest lepszy, a co dopiero jak to się jeszcze bardziej rozwinie. Ale widzowie, może tutaj dopracujmy kilka jakichś małych szczegółów. O, może tutaj to tak zróbmy. Może tak, o.
Szkoda, że nie ma kamery w Minecrafcie.
A po co ci kamera?
No nieważne.
Co ty byś chciała na tej kamerze zrobić, co? Podglądać mnie, jak ja tutaj genialnie buduję i zżynać jakiś pomysł ode mnie, co?
Nie, nie.
Nie ma, nie ma! Mój bank, dobra, no ja już tak powoli kończę mój bank w sumie. Ej, w sumie z tym dolarem dałaś niezły pomysł, też sobie to dobuduję.
Nie!
No ty.
No co?
No już on, co to jest?
No dolar!
Dałaś pomysł, no to...
To jest twój dolar?
No.
Dałaś pomysł?
Mi chodziło o znak dolara, a nie o pieniądz.
Ale ty jak znak dolara?
A, no synek, ty nie umiesz takich rzeczy robić, a ja umiem.
Aha, już wiem, dobra, to ja to zrobię.
Jak się robi S? Słuchajcie, jak wygląda S? Okej, dobra, tak wygląda S. Czyli musi to polecieć tutaj. Dobra, ja nie umiem zrobić, widzę tego dolara.
Dobra, ręka weź to zrób.
Dobra, <laughs> mój dolar wygląda fatalnie!
Ja nie umiem. Dobra, będziesz, że to są euro.
Nie! Dobra, o ja to inaczej zrobię, wiem jak ja to zrobię, dobra. Zrobimy to widzowie tak, cyk. Dobra, to sobie pójdzie, oj, tutaj, dobra, okej. Teraz sobie to się zaokrągla, tutaj, dobra, o, to będzie lepsze. I teraz już to wygląda jak to.
Ale mam pomysł.
Teraz tylko musimy to zrobić tak, o. No, jest dolar, no!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co wy tam kminicie, ty?
Ja, ale mam plan.
Dobra, mój dolar nie wyszedł jakoś spektakularnie, ale wydaje mi się, że i tak będzie o wiele lepszy od waszego.
Poczekaj.
Możesz chwilę?
Dobra, no.
Chwila, proszę.
Olejmy to tak, widzowie, bo ja już więcej nic nie dobudowywuję. Mi się to podoba, moim zdaniem to jest mega ładne, w sensie wiecie, no po prostu to daje klimacik, tak? Taki kurczę, idealny bank. Na dole mamy piękne szybki, proszę, no nie no, jest gravissimo. Dobra, ja skończyłem.
Chwila, proszę, chwila.
No dobra, no to czekam jeszcze w takim razie, ja sobie tutaj może jeszcze coś dopracuję. Ej, dobra, widzowie, mam jeszcze jakiś taki mały, malutki, mały pomysł. Bo słuchajcie, można byłoby, no skoro to jest bank, no to przydałoby się tutaj coś jeszcze takiego dorobić typu beczki, prawda? O, patrzcie widzowie, o. Idziemy ich zmieciemy. Zmiotę was z planszy moim pomysłem. Cyk, o. I to będzie safe. Dobra, no. Ej, to mi się podoba. To jest spoko, to wygląda. Dobra, ja jestem gotowy, no. Ile można na was czekać?
Sekundka.
Proszę, chwila.
Wy nie macie w ogóle ze mną szans w budowaniu banku. Mój bank wyszedł genialnie.
Szymon, tylko na to nie nadepnij.
Dobra.
Zresztą jak każdy z moich budynków wyszedł genialnie, no to trzeba powiedzieć, no widzowie, no.
Dobra, już.
Aj, napiszcie w komentarzu, dobra, idę do was, uwaga.
Chodź. Szymon, chodź.
Sprawdzam.
Idę.
Jaki bank? Nie!
Chodź do środka.
Nie! Jak to jest u góry w ogóle? Ja nie...
Tutaj.
Nie! Co ty zrobiłaś?
Nie wyjdziesz!
Co ty zrobiłaś?
Ha, ha, ha.
Ja nie mogę, no zniszczyłaś swój bank!
<laughs> O Boże.
Jesteś niepoważna. Czemu tak zrobiłaś? Dobra, chodźcie, no ładny, chodźcie zobaczyć mój. Patrzcie. Takie tutaj.
Ale dobry pomysł z tym TNT, dobry to był pomysł.
No całkiem niezły.
To jest bank!
To jest bank?
No bank, no jest podpisane.
Człowieku.
To jest podpisane bank.
Ja się tu włamę w sekundę.
Ale człowieku, ale do twojego też się dało wejść.
To w ogóle nie wygląda na bank.
Ale do jak to wygląda? Taki westernowy, taki starożytny klimat, no o co ci chodzi? To wygląda idealnie. Zobacz, jest podpis bank.
Totalnie nie jest to bank.
No jak to nie jest bank?
Totalnie nie jest to bank.
Jest podpis bank, to jest bank. Jeżeli ja będę chciał, żeby to był bank, to to będzie bank.
To jest jak taki bar w auta 2.
Co ty gadasz w ogóle, ty? No przecież ten bank jest idealny, no ja nie wiem, o co ci chodzi, on jest...
Nie, ja myślę, że to tutaj na to zasługuje.
Chłopie, no ale do naszego by się nikt nie... <laughs> Dobra.
Co ty robisz? Nie niszcz tego banku!
Wal to!
Spędziłem na zbudowaniu jego 10 minut.
Szybko, szybko, fire, fire.
Buchamy go!
Nie!
Buchamy go!
Dobra, nie, koniec. Teraz ostateczna konkurencja i mamy na zbudowanie jej tylko minutę. Rozumiecie to? Nie buchaj tego, wracaj na swoją połówkę, bo teraz mnie zdenerwowaliście. Ostatnia konkurencja, ona będzie najcięższa, bo trzeba zbudować...
Mogę to wysadzić?
Nie, no czemu masz wysadzać mój...
O nie! <laughs> Niechcący!
Oh my god, nie zdążę, no i czemu mi niszczysz budowlę? Dobra, okej, ostatnie co budujemy to jest restauracja. Tak, nie przesłyszeliście się.
Okej.
Restauracja. To właśnie budujemy. Ja się już tutaj leciutko zabieram na zabudowanie.
Zrobię taką fajną.
O, <laughs> widzowie. No ja też mam już jakiś taki lekki pomysł na to, jak to będzie wyglądać. A, takie lekutkie jeszcze na razie, jeszcze nie wiem, czy to tam mi się na pewno zmieści tutaj w tym miejscu, bo powiem szczerze, że dość miejsce mnie ogranicza. Ja ogólnie na swoje budynki potrzebuję dużo miejsca. O, dobra. No i się, no i gicik, no i powiem tak, no jest, no, jest piękna restauracja, już tutaj jest jakiś, że tak powiem, szkic. Ja wam powiem, że już tutaj jakiegoś szkica sobie zacząłem, o, tutaj zrobię kuchnię, ta, wy macie, ciekawe co macie, chyba przegraną w garści macie, ty.
My już też mamy.
A nie, ja tutaj, nie, ja jestem pewny, że ja akurat tą konkurencję wygram, tylko mam to słabo oświetlone, wezmę tutaj latarnię, o.
Żeby tutaj było, o.
Latarnię weźmiesz?
No, latarki, no latarnie. Cyk, cyk, o, no i to jest, no i teraz widzowie, no ja nie mogę, ja jestem wręcz tutaj zszokowany, jak my potrafimy dzisiaj budować, no to jest niesamowite, no. Dobra, mamy to, okej, jeszcze sobie zejdźmy tutaj na dół, może jeszcze tutaj jakiś taki mały szczegół w postaci również tabliczki, żeby coś tutaj dodać. Restauracja imienia Dawida, Boga, albo nie, Dawida, super człowieka, kocham, nie zmieści mi się. Kurde, Dawida, mistrza kuchni, kochanka. O.
Proszę cię, już tak się nie zachwalaj.
No! I to jest to! I tutaj jeszcze napiszemy czynne od 2 w nocy do 23. Ha! No, niech zasuwają w kuchni. No i to jest to, widzowie! Powiem wam, że kurczę, fix Kanada! To jest naprawdę mocne. Tutaj jeszcze, no, takie ładne dywaniki sobie strzeliliśmy, proszę bardzo. Tutaj nawet takie wyjście, taki efekcik zapadającego miejsca w dół. No jest po prostu wszystko. Ja jestem gotowy, jak wam idzie? Bo ja już jestem perfekcyjnie, ja jestem idealnie przygotowany.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Moja restauracja jest gravissimo. Moja restauracja jest bella noce, jest po prostu idealna i nie ma do niej tutaj nic do poprawy. Mamy tutaj stoliki dla maksymalnie 20 osób, a jest po prostu
A jak jest piecyk po angielsku?
furnance, nie powinienem ci podpowiadać, ale dobra, już ci powiem. Dobra, wbijam do was, bo ja już swoje skończyłem.
Nie pad!
No ja już swoje 3, 2, 1.
Proszę cię! 3 sekundy. Nie, 10 sekund. Tam poprzez widzą swój zamek.
Nie no, ty jesteś niepoważny, nie? To oni budują, widzę, coś koksowego. Dobra, to my tutaj dołożymy jeszcze coś.
Ej, a jak jest rusztowanie?
Nie wiem. Ale czy...
Musisz wiedzieć.
No nie wiem, ale czemu ja ci mam w ogóle podpowiadać, ty? Ej! Ej, ciebie coś chyba...
Proszę.
Ale ja nie wiem. Ja nie wiem. Ale nawet jakbym wiedział, to bym nie powiedział, bo ci nie mogę podpowiadać.
O.
No, nie ma co. My tutaj, widzowie, zrobimy jeszcze coś takiego, patrzcie to. Tego nie było, a to dorobimy, bo to będzie taka koks sprawa, o. Tutaj sobie można przyjść, prawda, widzowie? O, cyk, o, a tutaj, że niby normalna droga, o. Dobra, no i to jest, kurde, widzowie, ja jestem w szoku, jak to wygląda. Weźmy jeszcze sobie bone meala, bo tutaj można byłoby dodać troszeczkę więcej trawy. Mamy je dość mało. O, no nie, dobra, powiem szczerze, że nie macie ze mną szans w tej konkurencji. Zbudowałem najlepszą restaurację, jaką widziałem moje oczy w życiu. Naprawdę jest cudowna. Dobra, wchodzę do was. Ja nie mogę, ale koks.
No nie!
O.
Ja! Ale ładne! Co jest?
Ej! Jak to się nazywało? Scaffolding. Kurde, ale dziwna nazwa. Mega ładne, ty, no Szymek! Ej, postaraliście się, ta restauracja wygląda kozacko. Powiem wam, jest niezła, no naprawdę jest okej. No ale w porównaniu do mojej to nie macie szans, no moja po prostu was...
Chłopie, ale widzisz, masz takie miejsce na górze do jedzenia? Takie kanapy wygodne.
Zapraszam do mnie, zapraszam do mnie, bo wydaje mi się, że się możesz mocno zdziwić, bo moja restauracja, w przeciwieństwie do waszej, ma pełno wyposażone dwa piętra. W środku mamy idealną kuchnię, mamy też toalety dla gości, więc jest tutaj gravissimo wszystko, proszę zobaczyć sobie.
O.
No co?
Ale kibel.
No przynajmniej mam, a nie to co wy! Wyłaź stamtąd, to nie miejsce na żarty teraz. A u góry, proszę państwa, zobaczyć kolejne stoliki, ekskluzywne lampki i wyjście na dworek. Ty mi mówiłeś, że nie mam, co?
Tak, a gdzie można zamówić swoje jedzenie?
A?
O, gdzie masz kuchnię?
A proszę bardzo, a no proszę bardzo, proszę bardzo, proszę na dół. Proszę bardzo, tutaj. Kelner łazi, to jest kuchnia, proszę bardzo, o.
Tak, ja jako klient mam sobie iść do tej kuchni, tak?
Nawet jest kibel dla pracowników, o. Proszę bardzo.
No, totalnie.
No, no. No i co?
Taki odchodek.
No i co? No i co? Ale co? Ale wygrałem, no ale co? A nie?
No.
No ta restauracja jest cudowna! Patrzcie, czynna od 2 do 23, restauracja imienia Dawida, mistrza kuchni kochanka.
Mhm.
No co ty robisz? Ej, nie, dobra, widzowie, w tym momencie decydujcie, kto w dzisiejszym odcinku budował lepiej. Moim zdaniem ja, zdecydowanie ja, to są moje budynki, a oni mają tutaj.
Tak, chyba lepiej budować. Nawet się nie odzywam.
Dajcie znaka, widzowie, w komentarzu, kto waszym zdaniem wygrał dzisiejszą bitwę. Ja myślę, że ja.